Cześć wszystkim, witam was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać moją kolekcję autografów. Pierwszy autograf, który zdobyłem, to był na zapalaniu choinki na rynku w Krakowie i Enej kole- i Enej tam kolędował. Tutaj mam Piotra Sołoduchę, wokalistę zespołu Enej, oraz Mirosława Artyńskiego, wokalistę zespołu Enej, drugiego wokalistę. I jeszcze tutaj mam Janusza Radka. Yy, zdobyłem go na, Gwiazdy Wol- na koncercie Gwiazdy Wolności na Placu Szczepańskim w Krakowie. Tutaj to ten Mirosław Artyński. Yy. Kolejna gwiazda to również zdobyłem na Gwiazdy Wolności w Krakowie. Yy, Ania Karwan. Ja sobie ich podpisuję, bo czasem walą takie hieroglify, że nie można odczytać. Potem kolejny to Ewa Wachowicz. Spotkałem, jak czekaliśmy na gwiazdy na Placu Szczepańskim, to spotkałem przypadkiem na spacerze była. Kolejny mi się podpisali na jednej kartce Gromi i Andrzej Piaseczny. Kolejny to yy, Margo, piosenkarka. Kolejny to tamte również na Gwiazdy Wolności wszystkie. Teraz kolejny mi się podpisali na jednej kartce Edyta Golec i Paweł Golec na, na Dniu Dziecka trzydziestego pierwszego maja w Parku Jordana w Krakowie. Kolejny jako support przed Golcami był Kordian. Również na Dzień Dziecka. Potem na Dzień Dziecka Yy, przepraszam jeszcze, tutaj mamy z Gwiazdy Wolności Grzegorza Skawińskiego z, z zespołu Kombi i Grzegorza Chyżego. I Grzegorz Chyży przyjechał z żoną Agnieszką Chyży. Tutaj mamy Łukasza Golca. Na Dzień Dziecka go zdobyłem trzydziestego pierwszego maja. Kolejne to będzie Dawid Kwiatkowski. pierwszego czerwca na Dzień Dziecka go zdobyłem pod Galerią Kazimierz w Krakowie.
Mm. Tutaj Agnieszka Chylińska. Zdobyłem ją w Empiku, jak podpisywała książki w Bonarce. Kolejne to Na dni huty Jakub Urbański z zespołu Playboys. Udało mi się zdobyć w Krakowie na dni huty. I Urszula. Kolejne to Na dni Wieliczki. Mi się udało zdobyć Sylwię Grzeszczak. Tutaj na dni ziemi gdowskiej koło Krakowa Sara Chmiel z zespołu Łzy. Tutaj mamy Roberta Gawlińskiego, udało mi się zdobyć na Hay Festival. Yy, tutaj mamy Magdalenę Narożną z zespołu Piękni i Młodzi. Udało mi się ją zdobyć na Lato Muzyka Zabawa dwa tysiące dziewiętnaście w Rzeszowie. Tutaj mamy Mateusza Szymkowiaka. Również na Lato Muzyka Zabawa w Rzeszowie, w wakacyjnej trasie dwójki. Tutaj mamy zespół Fanatic, również na wakacyjnej trasie dwójki mi się udało zdobyć w Rzeszowie. Tutaj mamy Andrzeja Krzyże-, Krzywego z zespołu Demono. Również mi się udało zdobyć na wakacyjnej trasie dwójki. Tutaj kolejna gwiazda to Franz. Yy, udało mi się zdobyć na wakacyjnej trasie dwójki w Rzeszowie. Kolejne to Joy, również na wakacyjnej trasie dwójki mi się udało zdobyć. Potem tutaj mamy Tomasza Kamela, również na wakacyjnej trasie. Mm. I ostatnia nasza ofiara, że tak powiem, mm, łowów autografowych to z-, zespół Zołzy. Y, w Rzeszowie na wakacyjnej trasie dwójki mm, nie udało mi się tylko zdobyć Małgorzaty Ostrowskiej, Michała Szpaka, Olka Sikorę i Idy Nowakowskiej, ale pokażę wam zaraz ich autograf, bo mi się udało zdobyć na Królowie Disco u nas w Krakowie. Kolejny to będzie Kamil Bednarek.
Udało mi się go zdobyć na, na koncercie pod Galerią Kazimierz u nas w Krakowie. Kolejny to na dni Bieńczyc chyba, czy czegoś tam były dni u nas, w, w Krakowie w Nowej Hucie. No to był Norbi i żeśmy jeszcze spotkali Jerzego Federowicza. Mm. I pod T V N-em w Warszawie udało mi się zdobyć Joannę Fiodorow, mistrzyni olimpijsko, mistrzyni olimpijska w rzucie chyba młotem, czy czymś tam innym. Tutaj mamy pod T V N-em również Monikę Żonę Hollywood. Mm. Tutaj Magdalena Umer. Również pod T V N-em. Tutaj mamy Igor Herbut. Nie, y, jeszcze mi chyba tutaj coś zostało. A nie, Igor Herbut, tak. Mm, Igor Herbut spał w hotelu u mojej mamy, to go zgarnąłem. Autograf od niego. Kolejne to na Lato z Radiem jako jedyny mm, mi się udało zdobyć Błażej Król na Lato z Radiem w Krakowie. Zakończenie festiwalu Lato z Radiem dwa tysiące dziewiętnaście. Tutaj kolejne pod T V N-em jeszcze żeśmy wtedy zdobyli Jana Englerta oraz Janusza Wójcika z Uwagi. Chyba Jan-, Janusza, tak? Nie, Ma-, Macieja Wójcika z Uwagi. Chyba. Pod T V N-em również mi się wtedy udało zdobyć Gosię Pałkę oraz Beatę Ścibakówną. Kolejne to na targach książki w Krakowie mi się udało zdobyć Grzegorza Kasdepkę. Mm, uciekło mi. Yy, jest. Jeszcze jedno. Grzegorza Kasdepkę, pisarza. Yy, oraz Wojciecha Cejrowskiego. Karolinę Wilczyńską. <clears throat> Pisarkę. Annę Herbich, pisarkę. Jerzy Brylczak. Mm.
Oraz Roberta Górskiego mi się udało wtedy zdobyć. Tutaj mamy y, pod operą krakowską żeśmy czekali na Korteza i ze skutkiem złapaliśmy go. Oraz kolejny to będzie Kasia Stankiewicz. Na jedenastego listopada żeśmy ją złapali, bo był koncert na rynku. I oprócz tego jeszcze na jedenastego listopada żeśmy złapali Andrzeja Sikorskiego, bo siedział w knajpie akurat koło tego koncertu, gdzie się miało to wydarzyć. Kolejny to będzie Marcin Sójka, również na jedenastego listopada, oraz Robert Jansson z Varius Manx zespołu. Tutaj Natalia Zastępa, Lambery. Na jedenastego listopada również Natalia i Lambery. Tutaj mamy Alek Jan Serce, taki raper. Mm. Żeśmy go zdobyli na koncert, na koncercie Wielcy, Wielcy Małopolski, czy coś takiego. Coś o Małopolsce to było. Tutaj Natalia Nykiel, również na tym samym koncercie, co Jan Serce. I tutaj mamy Jan Rapowanie, również na tym samym koncercie co Natalia Nykiel. Tutaj mamy taka pisarka Ania Lisiecka. Tutaj mamy. Mm. Tutaj mamy Magdalenę Steczkowską na... Zdobyliśmy ją na... Czym my żeśmy ją... Aha, na zapalaniu choinki dwa tysiące... No, w dwa tysiące dziewiętnastym roku na zapalaniu choinki. Kolędowała na rynku. Na rynku zapalali choinkę na święta. Kolejny na rozdawaniu choinek żeśmy zdobyli Viki Gabor oraz Liber i Inoros. A potem na próbach do Sylwestra dwa tysiące dwudziestego, dwa tysiące dziewiętnastego, do, do Sylwestra na Warszawę, stolicy Sylwestra, żeśmy zdobyli Dominikę Gawędy z zespołu Blue Cafe.
Oraz zahaczyliśmy również pod T V N. Pod T V N żeśmy również zahaczyli i tam żeśmy zdobyli Małgosię Ochmę, Marię Sadowską. Kolejny to będzie Ernest Musiał z zespołu, Boże, z zespołu, z serialu dziewiętnaście plus. Yy, pewnie większość z was, jeśli go kojarzy, to w roli Arka w dziewiętnaście plus oraz yy, Melania z dziewiętnaście plus, czyli Małgorzata Heretyk. Yy. Kolejny pod te- ich żeśmy również pod T V N-em dorwali. Tutaj Filip Chajzer yy, również pod T V N-em oraz Piotr Adamczyk, również wtedy pod T V N-em, żeśmy go wyhaczyli. Potem żeśmy na próbach jeszcze wyhaczyli yy, Reni Jusis, Aleksandrę Gintrowską, mm, kto tu? Patrycja Markowska, na próbach również Grzegorz Markowski, na próbach do Sylwestra z zespołu Perfect, mm, Paweł Sokal z zespołu Blue Cafe, Augustin Egurrola, również na próbach, mm, oraz Jakub Porada, żeśmy go przypadkiem spotkali pod Pałacem Kultury, taki dziennikarz. Mm, tutaj Andrzej Sołtysik jeszcze pod T V N, żeśmy go dorwali, tyle że wcześniej wtedy, kiedy Magdę umarł, między innymi. Mm, Jacek Kopczyński odwozi, żeśmy go dorwali, jak odwoził Patrycję Markowską na próbę. Oraz Ewelina Lisowska. Mm. Sławek Uniatowski również na próbach. I królowa polskiej sceny muzycznej Beata Kozidrak z Bajmu. Teraz Małgorzata Merwart z, z serialu Szkoła. Yy, żeśmy... Yy, większość z was może ją kojarzyć jako nauczycielka... Czego ona tam uczyła? Informatyki w szkole. Yy, żeśmy ją spotkali na Floriańskiej. Tutaj żeśmy czatowali pod teatrem na Anitę Sokołowską. Wtedy żeśmy złapali Anitę Sokołowską, Kasię Kwiatkowską oraz Olgę Bołądź. Chyba tylko tyle żeśmy złapali pod tym teatrem. I w tym samym dniu żeśmy pojechali na Królowe Disco w Krakowie pod areną. Staliśmy, to żeśmy złapali Ol- Idę Nowakowską, Olka Sikorę.
Mm. Doktora Albana. Tomasz Oświęcimski. Aha, Tomasz Oświęcimski to już był mm, dzień później na spektaklu Prywatna Klinika u nas w Krakowie w kinie Kijów. Bardzo miły jest. Mm, kolejną gwiazdę, którą żeśmy wtedy złapali, to Kasia Anzorge na tym samym spektaklu co Tomasz Oświęcimski. Tutaj Alżbieta Lęska, również na tym samym spektaklu. I potem, że, yy, i na innym już spektaklu żeśmy złapali Leszka Lichotę. A jak żeśmy szli na ten spektakl zapolować, to żeśmy Szymona Hołownię spotkali. Yy, na tym samym spektaklu co Leszek Lichota yy, udało nam się spotkać Piotra Nowaka yy, oraz Waldemara Błaszczyka. Tutaj teraz tak mi się podpisał. Tutaj mamy na innym już spektaklu Kacpra Kuszewskiego oraz Zofię Zborowską. Na tym samym spektaklu nam się udało złapać i tylko chyba tyle nam się udało na tym spektaklu złapać. Potem kolejne to będzie Grażyna Wolszczak, bardzo miła, oraz Gabriela Muska, również bardzo miła. Na tym samym spektaklu mi się udało je złapać pod kinem Kijów. Potem, aha, to już Zofia Zborowska to była, to w drugą stronę. Mm. Rafał Szałajko na innym już spektaklu pod operą żeśmy złapali, bo w operze był spektakl O co biega. To wtedy był Rafał Szałajko, mi się udało złapać. Rafała Szałajko, Woj Wojciech Majchrzak tutaj jest. Mm. Olgę Bończyk mi się udało złapać. Anię Czartoryską. Ewę Zi- A nie, Ewa Ziętek już na innym. Mm. Ale tu coś musiałem chyba przeminąć. Mm. Nie, nic nie przeminąłem. To jakim też cudem. Jeszcze gdzieś tu mam na, z tego samego spektaklu Kasię Ptasińską i Macieja Damięckiego, tylko nie wiem, gdzie mi zaginęli. Ale za to już tutaj mam Ewę Ziętek, moje ostatnie, ostatnie zbiory autografów przed pandemią. To tutaj basista Piotra Cugowskiego, jedne z ostatnich łowów właśnie przed pandemią. Tutaj Piotr Cugowski.
Mm. Paweł Wawrzecki. O, jest Kasia Ptasińska jeszcze z tamtego spektaklu. Z tamtego spektaklu również jeszcze z Kasią Ptasińską był Marek Kaliszuk oraz Maciek Damięcki. Tutaj mm, kol- kolejny aktor, który mi się go udało dorwać pod kinem Kijów, bo był na spektaklu, jest Marcin Kwaśny oraz na tym samym spektaklu Artur Pontek z serialu Ojciec Mateusz. Potem również ostatnie łowy przed pandemią i to dosłownie ostatnie, Agnieszka Sienkiewicz z serialu Przyjaciółki. Tutaj pierwsze łowy po pandemii, znaczy jak już mogli jakieś, mógł ktoś zorganizować koncert. Mogło, no, w każdym razie Czesław Mozil oraz Miły Pan pod klubem Hashlife mi się udało zdobyć, a Czesława mi się udało zdobyć pod areną, raczej na Arena Garden. Tutaj mam na lato Muzyka Zabawa mi się udało zdobyć Mateusza Mijała. Na lato Muzyka Zabawa w Nowym Targu. Yy, oraz Radka Liszewskiego mi się udało zdobyć na lato Muzyka Zabawa. Potem kolejne to Marco Bochinio. Na lato Muzyka Zabawa również. Ora, w Nowym Targu oraz Ronnie Ferrari. Mm, większość z was pewnie kojarzy ten hit. Ona by tak chciała. To właśnie jego. Yy, potem kolejne to Emilia Sanecka z zespołu Daj to Głośniej. Większość z was pewnie kojarzy hit Mama Ostrzegała. To jest właśnie jego twórca. Znaczy twórczyni, czy inaczej jakoś. Jerzy Skrzypczak z zespołu Czerwone Gitary, również, również na lato Muzyka Zabawa w Nowym Targu. Potem kolejny Ryszard Warot z zespołu Akcent. Mm, no, ale Zenona Martyniuka niestety mi się nie udało złapać. Bał się podejść yy, przez pandemię. Potem... No i tam mi się jeszcze nie udało Kleo złapać. Bo też również się ba, yy, bała podejść przez pandemię. Kolejny to Małgorzata Główka z, z formacji Kama Sutra. Pod, pod klubem Hashlife mi się udało ją wyhaczyć o dwudziestej trzeciej w nocy. Potem kolejny mi się udało wyhaczyć mm, A nie, tutaj Małgorzata Rozenek-Majdan. To niestety nie mam z nią zdjęcia, bo żeśmy ją dostali, bo z każdym jeszcze mam zdjęcie oprócz. Znaczy tylko nie mam wklejone do zeszyta, do zeszytu. No, ale żeśmy dostali... Yy, żeśmy dostali od yy, znajomych autograf, bo ją spotkali. Tutaj mamy Sanah. Mm, to jest twórca hitów takich jak Melodia, Królowa Dram czy Szampan. Mm, potem kolejny mm, Tomasz Augustynowicz z serialu Szpital. Złapaliśmy go pod teatrem, bo, bo pracuje w Teatrze Słowackiego. Oraz tutaj kto? Felix Scheinert. Również pod Teatrem Słowackiego mi się go udało dorwać. Potem kolejny to Krzysztof Piątkowski z serialu Zakochani po uszy, również pod Teatrem Ludowym yy, Słowackiego mi się udało dorwać, bo również tam pracuje. Tutaj wokalistka jazzowa Laura, Laura Szafran. Mm, bardzo miła jest. Yy, na Jazz Festival, yy, przepraszam, na Jazz Festival mi się udało ją dorwać. Tutaj mamy Michała Kościółka, tylko zapomniałem zeszytu, więc musiałem wkleić. Udało mi się pod Teatrem Bagatela dorwać. Mm. A tutaj mamy Dorotę Miśkiewicz. Również zapomniałem zeszytu na Summer Jazz Festival. Summer chyba tak. No, na Jazz Festival u nas w Krakowie. Potem kolejny Marek Napiórkowski, również na Jazz Festival w Krakowie. Potem tu kto jest? Stanisław Sojka, również na Jazz Festival. Oraz na Jazz Festival również mi się udało dorwać i to już będzie ostatnia gwiazda tego zeszytu, bo jestem w trakcie napełniania drugiego zeszytu. Mam nadzieję, że mi się uda skończyć przed odwołaniem wydarzeń znowu. Krystyna Prońko. Yy, dziękuję za obejrzenie filmiku. Zasubskrybujcie mój kanał. Dzięki.